Osoby na diecie niskowęglowodanowej, ketogenicznej czy diabetycy mają problem z tym, że nie mogą się pozbyć tego chleba. Ja też nie mogę się pozbyć. Pszennego odpuściłem to na pewno. Ale mam taki fajny zamiennik, pyszny chleb. Smakuje jak chleb, a nie jakiś dmuchaniec dziwny z twarogiem albo lnem. Chleb gryczany z bakunowego chlebka. Sprawdzę, ale wcześniej zjadłem płatków lnianych, które już wcześniej testowałem, wypadły świetnie, jeśli chodzi o poziom glukozy. Strasznie obniżyły, nawet o 50%. Zjadłem te płatki z mlekiem i 20 minut po tym zjem to pyszne śniadanko. Nie chcę się tak katować. Jest sobota, chciałbym dobrze zjeść, więc 3 kromki chleba z bakunowego chleba, do tego jajecznica na maśle, dużo tego masełka, pomidorek i chcę zobaczyć, co będzie się działo z poziomem glukozy we krwi po tej kompozycji całej. Wcześniej płatki lniane, teraz śniadanie z pysznym chlebem. Jak te skoki będą do 20, to będzie tak, mogę sobie czasami pozwolić na chwilę zapomnienia. Można skomponować fajne śniadanie bez wyrzeczeń. Jestem pełen. Zobaczcie na krzywą glukozową. 120 ma max. Tutaj troszeczkę jest, widać, że ten błonnik działa, bo nie jest to skok taki do góry, zaraz szybciutki, tylko on jest wydłużony. Więc kompozycja posiłkowa i jakość tych posiłków ma znaczenie. Już nie liczę kalorii, bo mnie nie interesują. Tych węglowodanów wiem, troszeczkę w tej kaszy gryczanej, w tym chlebie jest, ale jest to dobrej jakości chleb z kaszą, która nie pozbawiona została błonnika. Można dobrze skomponować śniadanie, ale z głową. Wcześniej błonnik. W moim przypadku płatki lniane spełniły się super, ale to może być berberyna, może być ocet jabłkowy, a później dobry chleb, nie jakiś pszenna bułka, nie, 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 nie. Niech to będzie dobry chleb, pełne ziarno chociażby i mamy fajny wynik. Można, można. Chlebek z bakunowego chleba. Dam w komentarzach informację, gdzie można go kupić, bo z tego co wiem, ta rodzinna piekarnia też wysyła. Korzystajcie z życia, ale z głową. Czyli wcześniej błonnik, później białko, jajeczko, proszę bardzo, serek żółty, proszę bardzo, chleb, niech to będzie majonez, niech to będzie jeszcze może jakieś coś zielonego i można zjeść bez skoków glukozy. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. Zrozumieliśmy się?
Będziemy kręcić i będzie dobrze. Rozumiemy się?
Tak, panie sierżancie.
Jak się będziemy rozumieć, będzie dobrze. Nie będziemy się rozumieć. Rozumiemy się?
Rozumiemy się.